Zobaczcie, jakie jelenie po Sopocie chadzają. <laughs> O ja. Niezły, co? <laughs> A w ogóle zobaczcie, jaka zima. Mam nadzieję, że u was też. <laughs> Dobra, idziemy do Lidla. Ale śnieżek, co? Ach. Jest bardzo dużo ludzi, ale może coś tam sobie zerkniemy na koszyczki, co? Może się uda. W ogóle dużo promek tutaj jest dzisiaj. Ale ludzi. Ja przystanęłam przy jakichś kalendarzach adwentowych. A cóż to jest? To czekoladki po prostu. Z Mikołajem. Takie, Jana? Hmm. Nie ma ceny. To się chyba tutaj po prostu przeniósł. Ale w ogóle jest bardzo duży dział z zabawkami. No wiadomo, przed Mikołajem, nie? Drewniane kolejki. dwieście czterdzieści dziewięć, dwieście czterdzieści dziewięć, troszeczkę większa. Ale fajny Harry Potter w ogóle. O. Ile on? siedemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt. Fajny. Dobra, ale zabawki to może nie dzisiaj, co? Przejdziemy sobie na coś dla nas. Jakieś książeczki, trzy dyszki każda. Takie świąteczne, tak. Dwie takie same śnieżynki. Okej. Dobra, dziewczyny, mamy coś dla nas. dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalnie, a teraz siedemdziesiąt dziewięć. Tysiąc lat. Tysiąc lat. O. Dobra, coś mi się tu zacięło. Nie wiem, chyba nie miałam ostrości w ogóle. No trudno. Najwyżej to wytnę. Jakiś dziadek do orzechów. O. Fajny, no nie? Drewniana figurka. czterdzieści dziewięć złotych. Dziadek do orzechów. Niedużo. Jest tu gdzieś wyjęty? Nie ma. Także nie, nie podejrzymy, ale są chyba różne kolory. O. Niebieski, zielony, czerwony. Chyba tak. Jakieś sanie Mikołaja z ciastkiem. O, jaki ciastek. trzydzieści, niecałe cztery dyszki. Świetne, no nie? Fajne. Ale weszłam w fajną alejkę, no. Dobra, gdzie lecisz? Tutaj proszę bardzo, coś na list do świętego Mikołaja można ułożyć. Ka- tak, podwójne. Zapakować swoje życzenia, marzenia. <laughs> Fajne. Ile to? czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę, zobaczymy, co tu jeszcze jest fajnego. Jakaś kurtyna. Aha, one wszystkie są po siedemdziesiąt dziewięć, na to wychodzi. To jest czterysta czterdzieści lat? Nie, no chyba to jest inna cena. W różnych, w różnych kolorach. Tutaj kolejna.
Tutaj jest wymiar jak coś. Takie gwiazdki. Jakie to jest? Jaka to jest cena? Mm. Nie wiem, nie widzę. Okej, a tu? pięć lat, ale co to jest? Aha, to są takie na zewnątrz, do oświetlenia zewnętrznego. O, coś takiego do ogrodu bardziej, nie? Ja też nie widzę ceny. Okej. Jakieś chodniczki. Co to za chodniczek w ogóle? sześćdziesiąt siedem na sto dwadzieścia. O, fajne. Ale też nie mam ceny. I jakieś ozdoby L E D, dziewięćdziesiąt L E D, pięć metrów szerokości. Ale też nie widzę ceny. A nie jest, sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalna cena regularna dwieście czterdzieści dziewięć, a teraz... Kiedy jest ta promocja? Cena promocyjna obowiązująca od czwartku, od siedemnastego listopada do soboty dziewiętnastego listopada. O, to tylko do dzisiaj jak coś. No okej. Jakieś torebeczki do, na prezenty, sześć sztuk. Zestaw torebek dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Różne, różne. Ale wybór. A nie, to jest to samo. Tak, to jest to samo. Jakieś ozdoby z filcu. Wszystkie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Koszyczki. O, jaki fajny. Danuta. <laughs> Jaki renifer. Fajny, nie? I Mikołaj z ciufcią. Ach, gdzie mi tu lecisz? Ale najfajniejsze są tutaj te saszetki na listy do Świętego Mikołaja już upisane. Jeszcze jakiś kocyk świąteczny z mikrowłókna pięćset na dwieście. Również na promce, teraz trzydzieści dziewięć, a był za czterdzieści dziewięć. Okej. Fajne, milutki. I jeszcze jest taki choineczki, też fajne. Tak się prezentuje. A ten? A ten nie wiem, co on tutaj ma. Jakiś napis świąteczny. Tak. Okej. A wymiar? pięćdziesiąt na dwieście. Taki wą-, nie, gdzie? sto pięćdziesiąt na dwieście. Czy tutaj jest w ogóle je- <laughs> sto pięćdziesiąt na dwieście, to wam powiedziałam. No, tak. Błąd w wydruku. Dobra, jeszcze mam jakąś świąteczną poduchę. To jest zestaw poduszka i koc. Niecałe sześć dyszek. O, Z takim bałwankiem. Fajne. A kocyk? I taki kocyk. Jaki to ma wymiar? Koc sto trzydzieści na sto pięćdziesiąt, poduszka czterdzieści na czterdzieści. Fajny zestaw. Ładnie zapakowany, można już nawet gotowy na prezent, nie? Dobra, jeszcze jakieś... Co to jest? Zestaw naklejek, niecałe osiem złotych. Okej. Jakieś różne te naklejki? Różne, różne. Gwiazdki, bałwanki. Ten jest fajny, nie? Okej. Śnieżna kula. Grająca. O, kula śniegowa z pozytywką trzy dyszki. Szkoda, że to nie jest wyjęte, nie? Tak się prezentuje. Poduszka dekoracyjna. czterdzieści pięć na czterdzieści pięć za trzy dyszki. A to pod ten kocyk. A są też te choinki i, i renifery. Ta już jaka fajna jest. Która najfajniejsza? <laughs> Piszcie. Dobra, są jeszcze jakieś pościele? Są jakieś świąteczne? Tak. To jest zestaw świąteczny pościeli dwieście dwadzieścia na dwieście. dwadzieścia złotych taniej. sto dziewięć cena regularna, a teraz osiemdziesiąt dziewięć. Tak się prezentuje na obrazku. Okej. O, ja jeszcze jaką poduchę znalazłam. Jaka świetna. A gdzie jest kocyk? To jest ta z kocykiem? Tak, ale kocyk ktoś... Ktoś wyjął kocyk. <laughs> Fajna. Czyli niebieski i czerwone są. Te są ekstra, nie ma kocyka. A może kocyk to jest to? Tak, to może być ten kocyk? Nie. Chociaż może. Może to jest właśnie ten cały zestaw. Czyli kocyk troszeczkę innego koloru. No dobra. Fajne zestawy, podoba mi się. Znalazłam jeszcze taką atrapę kominka. Zobaczcie. A wymiar? Jak to? Jest tutaj gdzieś wymiar? Nie widzę. Ale o, taka atrapa kominka. Można sobie ustawić, wywiesić skarpety Mikołaja i różne inne fajne rzeczy. To jest w ogóle półeczka. Ile to kosztuje? Konsola kominka dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Świetna. <laughs> Zobaczcie. Co myślicie? No, fajny pomysł, no nie? Dobra. Dalej zabawki. Ale dużo zabawek w Lidlu. Mega, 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 mega. Oj, przepraszam. Zahaczyłam się. <laughs> Myślałam, że kogoś weszłam, a ja zahaczyłam się o półkę. Okej.
Zobaczcie, fajne zestawy. To jest kubeczek świąteczny z taką złotą łyżeczką. Tutaj gwiazdki, kropeczki. A tutaj w ogóle są miseczki. Tak, jeszcze są takie... A nie, to jest firanka. To jest firanka. A to są kubeczki. Jaka cena?